Jak wyznaczyć przybliżenie takiej liczby 10 do potęgi 4 trzecie? Możemy zauważyć, że w tej potędze kryje się ta potęga. No bo przecież tą potęgę możemy zapisać w takiej postaci. 10 do potęgi 1 trzecia razy 10 do potęgi 3 trzecie. Pamiętamy, że jeśli mnożymy potęgi o tych samych podstawach, to wykładniki potęg możemy dodawać. I co dalej? Przepiszę 10 do potęgi 1 trzeciej razy 10 do potęgi pierwszej, bo 3 trzecie to przecież 1. To się równa 10 do potęgi 1 trzecia razy 10 do pierwszej to jest 10. I teraz zamiast tej potęgi wstawiam tą liczbę, czyli 2,154435. Tą liczbę mnożę przez 10, czyli muszę przesunąć przecinek o jedno miejsce w prawo i otrzymam wtedy 21,54 435. I mamy pierwszy wynik.